Stephen King żyje i ma się dobrze, a to oznacza, że dostajemy pierdyliard adaptacji pierdyliarda historii, które napisał. Zatem króciutka historia o małpce. Tyle wam tylko zdradzę. O małpce, która gra na bębenku, na cymbałkach, na czymś gra, a potem dzieją się złe rzeczy. Dostała pełnometrażową adaptację od Osgooda Perkinsa, który ostatnio dał się nam poznać tym cudownym filmem Longlegs, ale tym razem powiedział, dobra, teraz zrobimy coś strasznego, ale także zabawnego. Czyli, czy kolejny film na podstawie Kinga wpada do tej cudownej dziury Jezus Maria na podstawie Kinga, czy do tej dziury ej, na podstawie Kinga? Chodźcie, przekonamy się.
Everybody dies. And that's life.
It's a goddamn mess in there.
Dwójka braci bliźniaków, Bill i Hal, za dzieciaka odnajdują w przepięknym pudełeczku małpę, która jest dosyć tajemnicza. I gdy ją nakręcają raz, okazuje się, że gdy małpa zaczyna wybijać, a właściwie gdy kończy wybijać rytm, to ktoś ginie. Ginie oczywiście w sposób nienormalny, nietradycyjny. Zatem małpa staje się przekleństwem dla nich i my wracamy do Billa oraz Hala dwadzieścia pięć lat później i małpa także wraca i nasi bohaterowie muszą się z nią zmierzyć. Musimy walczyć z małpą, z którą nie do końca da się wygrać.
Everything okay up there?
Yeah, everything's fine.
Reżyserem Małpy jest Osgood Perkins. On także współtworzył scenariusz, przerabiał scenariusz na podstawie krótkiego opowiadania Stephena Kinga. I to jest osoba, która do tej pory dała się poznać nam jako bardziej poważny twórca horrorów. Ten Longlegs, który bardziej jest thrillerem niż horrorem, jest tego świetnym przykładem, który lubi fascynować się złem. Jest oczywiście także synem Anthony'ego Perkinsa, który grał w Psychozie i sam reżyserował jedną z Psychoz. I w tym przypadku wyraźnie poszedł w stronę bardziej kampowego, bardziej krwawego, bardziej zabawnego filmu, który nie będzie traktował się w stu procentach na poważnie, ale także chociażby z tego powodu, że temat przewodni nie jest super poważny. Mówimy o zabawce, której nie wolno nazywać, że jest zabawką, która doprowadza do śmierci. Tam nie, to, to nie jest, że ta zabawka e, zabija, więc mamy troszeczkę zabawę absurdem. Absurd tej sytuacji jest rozgrywany tak, jak powinien być. Dostajemy dziwne sceny, dostajemy wizje senne, które przerabiają się trochę jakby wizje po kwasie. Nasi bohaterowie reagują ze stoickim spokojem na flaki, które leją się na nich od lewa do prawa. Inni bohaterowie są Wyrwani z... Hmm, po pierwsze wyrwani z Maine, bo oczywiście jesteśmy w Maine, ale wyrwani z filmów. Czasami to, to, to niektóre linijki brzmiały, jakbyśmy byli w Fargo albo w komedii jakiejś braci Coen. Cały ten światek jest specyficzny. I to jest naprawdę, to daje mu moim zdaniem najlepszą, a, najlepszą jakość. Im bardziej dziwni są ci bohaterowie, im bardziej nienormalni w sensie głupi, w sensie stereotypowi, w sensie a, mający jakieś P T S D po wojnie. Troszeczkę wracamy do tego Maine, które uwielbia Stephen King rozkładać na części pierwsze i dawać nam pewne stereotypy. I Osgood mówi: tak, mam pewne tematy, które z chęcią bym zrobił i które King zawsze odhacza, ale spróbuję je trochę obrócić, troszeczkę zmienić. Nie, nie wracać na przykład do nadto religijnego ojca, który jest też przemocowcem, a nie wracać do e, alkoholika, nie wracać do e, uroczego intelektualisty w okularach, tyle, że wraca do uroczego intelektualisty w okularach, tylko wrzuca go w inne miejsce. Właściwie, jak wiemy, w wielu miejsc, wielu powieściach i książeczkach Kinga to pisarz jest najważniejszy. Tutaj to nie jest pisarz, to jest czytacz, ale on czyta mądre książki, więc zdecydowanie mógłby być Stephenem Kingiem. I to jest nasza bardzo fajna podstawa tego filmu. Te postaci, które nawet gdy nic się nie dzieje, są co najmniej dziwne. Wśród nich prym wiedzie oczywiście Theo James w roli Hala i Billa, ale także chociażby pojawiający się na malutką rolę Elijah Wood, Tatiana Maslany w świetnej roli, więc tutaj dostajemy aktorów, którzy wiedzą, w czym są i bardzo dobrze się bawią. Z drugiej strony film ma tą fabułę i fabuła zaczyna się nam troszeczkę tak jak mm, w typowych historiach o tak zwanym Monkey Paw. Monkey Paw, czyli oczywiście be careful what you wish for. Uważaj, czego będziesz sobie życzył, bo to się źle skończy, czyli e, Wishmaster, Wishmaster dwa, Wishmaster trzy, Wishmaster trzydzieści. Za każdym razem to jest jakiś tam, e, myślisz sobie, że on ci pomoże, a tak naprawdę cię zabija. Zresztą w Creepshowie którymś też to było. I, i to sprawiałoby, że ten film jest dosyć, hmm, nie chcę powiedzieć przewidywalny, ale dosyć standardowy, szczególnie gdzieś, gdzieś do połowy. Potem jest całkiem ładny twist, który sprawia, że ten film troszeczkę nam się zmienia i zaczyna być trochę dziwniejszy i głupszy i to daje mu, moim zdaniem, więcej fanu. Bo jest tutaj balansowanie pomiędzy tą właśnie historią, że ja bym chciał pewne życzenia, to życzenie e, ugryzie mnie w tyłek, a pomiędzy, a może zrobimy chociaż odrobinkę festiwalu gore. I ten festiwal gore pojawia się jak momentami trochę z nistego nizowego. Dla przykładu jeden z wujków e, jest bardzo brutalnie pokazany wszystko, ale pokazane to jest z żartem, z jajem i tak dalej. Dobrym tekstem, który to ładnie opisuje. Bardzo fajne są efekty praktyczne, jeżeli chodzi o e, flaki, które oblewają nas. Tak, jeżeli chodzi o flaki, efekty praktyczne. Nie wszystko jest tu efektami praktycznymi. Mamy kilka odciętych części ciała i to wygląda gorzej, szczególnie gdy nie widzimy nie, nie ten element, który odpadł, tylko ten, gdzie powinien, czyli tam, gdzie zostało.
A, ale wydaje mi się, przynajmniej ja miałem takie wrażenie po filmie, że jest tu coś, czego brakuje. Bawię się dobrze. Są flaczki, są świetnie, bawi- świetnie bawiący się na planie aktorzy, są dobre linijki tekstu, jest fajna tak zwana queerkowość, dziwaczność tego Maine, jest poczucie Stephena Kinga, gdzie wszystko możecie zabić, absolutnie wszystko, czy to jest krę- e, kula od kręgli, czy to jest po prostu bycie sobą i, po prostu, <laughs> i tyle. E, czy to jest bycie w restauracji, wszystko cię może zabić. Ale masz takie, nie, no nie może, przynajmniej mnie, nie może op- o, opuścić wrażenie, że Osgood tutaj przerobił to na fajny filmik, może trochę za długi, ale nie sprawił, że będzie to film, do którego ja wrócę za rok, za dwa, za pięć, tylko będę go wspominał z takim miłym <laughs> bo nie było momentu, żebym się nudził na seansie. Ale praktycznie za każdym razem miałem tak, no kurczę, gdy już wchodzimy w festiwal grozo, grozo przesadzenia, eksploatacji, to dlaczego nie robimy tego trochę dalej? Dlaczego nie, nie, roz, nie zwiększymy jeszcze tego dziwactwa? Dlaczego nasza małpa, gdy dochodzi do pewnego bardzo dużego wydarzenia, to dlaczego to mm, nie chcemy tego pokazać? Pokazanie tego wynika takim cudownym, krótkim przejazdem kamery, gdzie widzimy kilka ofiar i to jest przepiękne. To naprawdę jest zabawne, ale czy na to czekałem sto dziewięćdziesiąt, przepraszam, dziewięćdziesiąt osiem minut? No nie jestem pewny, gdyby to powinno być po dwudziestej, trzydziestej, wiecie, gdyby ten, ten, ten film lepiej zadbał o swoje tempo, to moim zdaniem mógłby być znacznie ciekawszy właśnie jako festiwal przepięknej eksploatacji, jako szaleństwo dziwactw. Ale on chyba zbyt bardzo stara się być, ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, w przypadku mówienia o filmie o małpie, która teoretycznie jest zabójcza, magiczna. On stara się być normalny. Szczególnie pierwszy akt. I, i, i próba odtworzenia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, która moim zdaniem wychodzi dosyć średnio, bo tam nie, nie czuję w ogóle nutki Eminema. Pamiętajcie, to jest pierwszy album Eminema i, i tro, trochę, trochę dla mnie słabe jest, że ten element się jeszcze nie pojawia tam. Wszystko się kończy, wstajemy, pośmialiśmy się. Byłem na seansie, gdzie kilka razy widownia się zaśmiała, kilka bardzo dobrych tekstów, kilka uroczych cameo, pojawia się między innymi reżyser w całkiem ładnym cameo. I tyle. I, i zastanawiam się, czy Osgood Perkins nie padł ofiarą samego siebie oraz marketingu. Po tym jak ogromniasta, po prostu ogromniasta machina marketingowa, która mówiła Longlegs najlepszym horrorem od kilkudziesięciu lat i tak dalej, to mówi, ja, ja sam mówiłem, no kurczę, no nie jest aż tak super. To teraz dostajemy małpę, gdzie mówimy, Osgood, o Jezu, ten wielgachny reżyser największy na świecie daje nam znowu największe dzieło na świecie. I przychodzę na seans i tak hmm, dowiaduję się, Jezus Maria, tu będą flaki latać od lewa do prawa, i tak hmm. Czy wy pamiętacie, że mieliśmy substancję rok temu? Hmm?
To jest po prostu miły film na podstawie Kinga. Szczerze widziałbym go jako godzinny film telewizyjny, który poleciałby gdzieś sobie na Sci-Fi, czy na Horror Channel, czy na, nie wiem, Shudderze i tyle. To, że dobrze zagrany, zajebiście. To, że dobre efekty praktyczne, zajebiście. To, że przemiła muzyczka, także fajnie. Ale dla mnie, jak to się ładnie mówi, at the end of the day będzie to pewnie, jeżeli będziemy mieli słabszy rok, w topce horrorów. Tyle, że więcej niż na sześć na dziesięć to on nie zasłużył, bo nie potrafi się zdecydować, czy chce być pięknym festiwalem eksploatacji, który mu wychodzi znakomicie, czy jednak zrobić to, no o, tutaj ta historia, ona jest ważna, te main, te postacie. Gdyby ta podstawa była bardziej koenowska, bardziej dziwaczna, bardziej absurdalna, to ten festiwal eksploatacji lepiej by zgrał się. Gdyby ten film był krótszy, o piętnaście minut, to bym wam powiedział, perełka eksploatacji, oglądajcie osiemdziesiąt minut, które idealnie się zmarnuje w kinie. A tak mogę powiedzieć, fajnie i tyle. Dla niektórych zajebiście, dla niektórych to będzie, kurczę, tylko fajnie, więc czegoś brakuje. Dzięki wam bardzo za obejrzenie. Dajcie mi znać, co sądzicie o małpce. Wiele osób mnie wysyłało. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym, o tym gorze, ponieważ tyle widziałem już ma- materiałów, gdzie było o Jezu, gore i tak dalej, materiałów marketingowych. Czy nie uważacie, że to jest coś, co psuje film? Psuje nasze oczekiwania, bo buduje jakieś dziwaczne, o tego, no ale będzie goru, a potem, no, no fajne, fajne, fajne. Już wszystko? Dziękuję. Dzięki wam w każdym razie, my widzimy się następnym razem tutaj, mam nadzieję, na Brodach z Kosmosu. Do zobaczenia, do usłyszenia, do minięcia się na ulicy, czy gdziekolwiek będziecie. Szczególnie pozdrawiam was, jeżeli w tym momencie jecie kanapkę z serem.